Jest dzisiaj drugi lipiec. Temperatura spadła. Tam jest pole ze skowronkami. Ale po co dzisiaj z wieczorka tutaj się uderzyliśmy? A po to. Co to jest? Dziurawiec. Co jest bardzo ciekawe, to nie jest dziurawiec, ale to jest dziurawiec. I dziurawiec rośnie pomiędzy wrotyczem. Wrotycz jest, tutaj jeszcze nie rozkwitnięty jest dziurawiec, ale dużo jest takich już też rozkwitniętych. Wrotycz jest, można powiedzieć, trujący. Dziurawiec nie. Dziurawca nie pije się latem, można dostać bielactwa. W każdym bądź razie nie ma go jeszcze dużo, ale tak jak mówię, jest go już trochę. Jak go rozpoznać? Bardzo prosto. Wchodzisz, bierzesz kwiatuszki, rozgniatasz kwiatuszki i muszą czerwoną farbę puścić. O, tak jak krew. Następnie nie proponuję żadnym spirytusem tego mieszać, bo spirytus to jest narkotyk i działa na depresję, a nie przeciwko. A jeżeli sam się parzy dziurawiec, to działa przeciwko depresji zimą. A tam jest Londyn. Shard, Croydon. Manhattan w Croydonie. W, w Croydonie. Tutaj znaleźliśmy, tam jest wrotycz, a tutaj znaleźliśmy wszystko. Wszystko to jest właśnie dziurawiec. To jest wrotycz. To jest dziurawiec. Wrotycz jak się zerwie, jak to powąchasz, śmierdzi totalnymi <laughs> chwastami. Dziurawiec natomiast, tak jak jeszcze raz powiedziałem, puszcza farbę. Miętolisz, miętolisz, musi zostawić krew. Więc to wszystko to jest jeszcze dziurawiec. Możemy go sobie jeszcze więcej zebrać. Więc nic. Do dzieła. I miłego wieczoru.